Dzień dobry. To nasza joga na dobry dzień. Zacznijmy na leżąco. Z nogami ugiętymi, tak żeby plecy się rozluźniły. Można ułożyć dłonie w dole brzucha i zróbmy 3 głębsze oddechy, tak żeby wziąć wdech nosem i zrobić długi wydech ustami. I 2. I niech cała uwaga popłynie do trzeciego oddechu, długiego wydechu. A potem przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Unieś lewą nogę do góry, wyciągnij palce wysoko do góry, potem wypchnij piętę, żeby rozciągnąć tył nogi. Jeszcze raz palce i pięta, palce, pięta. Zatrzymujemy wypchniętą piętę i powoli zaczynamy obniżać lewą prostą nogę w dół. W wolnym dosyć tempie, tak żeby poczuć, jak dół brzucha się napina, jest dobrze dociśnięta kość krzyżowa do maty i zatrzymujemy nogę tuż nad matą. Można dotknąć piętą matę, sprawdzić, gdzie to jest. Wyciągamy mocno lewą nogę, wyciągamy lewą piętę, daleko oddalamy od lewego biodra, prawe kolano przyciągamy bliżej do klatki piersiowej i na wdechu prosta noga do góry. Zmieniamy strony, lewe kolano przy klatce piersiowej, a prawa noga palce pięta, palce pięta w górze. Barki niech leżą na macie, ręce są w miarę swobodne. Wypychamy piętę i mocną, prostą prawą nogę powoli kierujemy do podłogi. Zatrzymujemy tuż nad. Wyciągamy, wydłużamy. Nie zapominamy oddechu. I na kolejnym wdechu prosta noga do góry. Obie nogi teraz wyprostuj w górze, dociśnij kość krzyżową do maty, wypchnij pięty i na wdechu podnieś ręce do góry, a potem przenieś za głowę i wyciągnij się w tej pozycji, więc aktywnie sięgnij palcami dłoni tak daleko jak możesz, wypychając pięty, dociskając kość krzyżową do maty. I zostańmy tu na 3-4 oddechy nosem.
Nogi niech będą mocne, a dłonie niech daleko wyciągają boki naszego ciała. Po czym sprawdzamy, czy możemy złapać się rękoma za tył prawej nogi, przyciągając ją trochę. Jeśli nie da rady, to uginamy lekko nogę w kolanie. I utrzymujemy nogę blisko. Można się łapać za tył kolana, można się łapać za tył łydki, można się złapać za palce stóp. Łapiemy się za co kto może. Noga może być lekko ugięta i powoli lewa prosta noga w dół. Kładziemy ją na macie. Wyciągamy lewą piętę daleko, a prawą nogę przyciągamy do klatki piersiowej. Nie musi być prosta. Barki dążą w kierunku maty. Czujemy oddech. A palce prawej stopy niech będą skierowane w kierunku naszej twarzy. Ok, obie nogi w górze. Łapiemy się teraz za lewą łydkę, przyciągamy lewą nogę, a prawą powoli układamy na macie, wyprostowaną, mocną, a lewą przyciągamy. Noga może być lekko ugięta w kolanie. Obie nogi są mocne i teraz rozciągnij podeszwę lewej stopy, kierując palce do twarzy. Klatka piersiowa otwarta. I obie nogi w górze, proste, wypchnij pięty, dociśnij kość krzyżową, przenieś na wdechu ręce jeszcze raz za głowę, wyciągnij się. A potem ugnij nogi w kolanach, stopy ułóż na macie, ręce rozstaw szeroko, rozłóż szeroko po bokach, doklej je wnętrzami dłoni i przenosimy kolana łagodnie na prawą stronę do skrętu. Puść je zupełnie luźno, tak żeby rozluźnić kręgosłup i brzuch. A potem wyprostuj lewą nogę i sięgnij nią daleko, żeby pogłębić skręt i rozciągnąć lewy bok. Barki leżą na macie, a potem ugnij z powrotem. Wracamy stopami na matę, kolana w górze. Robimy wdech. Na wydechu kolana na lewą stronę. Puść je luźno, tak żeby nogi odnalazły tutaj swoją wygodną pozycję. Rozluźnij brzuch. Rozluźnij twarz. A potem wyprostuj prawą nogę i sięgnij nią w lewo. Tak, żeby wyciągnąć prawy bok troszkę mocniej.
Wracamy stopami na matę. Przyciągnij teraz oba kolana do klatki piersiowej. Obejmij je ramionami i zaokrąglając plecy unieś głowę tak, żeby zbliżyć czoło do kolan, a kolana do czoła. I zostaniemy tu chwilę, więc mimo że brzuch jest napięty i ściśnięty, to oddychamy płynnie. Spróbuj czoło zbliżyć jeszcze bardziej do kolan. I teraz łapiemy się pod kolanami i robimy kołyskę. Zróbmy to 3 razy i na 3 splatając nogi siadamy. 3 i siadamy. Udało się? Ok. To jeszcze raz. Zaokrąglone plecy, kołyska i na 3 skrzyżowanie odwrotne nóg. 2 i 3. Siadamy. Plecy proste, barki ściągnięte, czubek głowy do góry. I teraz zaokrąglimy plecy, wrócimy do kołyski i za trzecim razem spróbujemy wstać. <laughs> Raz, dwa, większy zamach i 3. I hop. Udało się? Jako tako? Ok. Stajmy sobie z przodu maty, na środku, na moment Tadasana, stopy na szerokość bioder, napięte uda, kolce biodrowe podciągnięte, barki ściągnięte, czubek głowy wyciągnięty, dłonie ściągają barki w dół, wzrok na wysokości oczu, wzrok na wysokości oczu, stabilny i na wdechu. Proste ręce do góry, zatrzymanie wdechu, dolne żebra w kierunku kręgosłupa, wydech w dół. Jeszcze raz wdech. Wyciągnij się, zatrzymaj wdech i wydech szeroko w dół. Przenieś ciężar teraz na prawą nogę. Ugnij lewe kolano, podnieś je mniej więcej na wysokość biodra, skieruj na lewą stronę i 5 razy dynamicznie w dół. Raz, 2, 3, 4. Druga noga. Stań dobrze i stabilnie. Ciężar ciała na lewą nogę, prawe kolano do góry, na prawo i raz, 2, 3, 4, 5. Świetnie. I teraz tadasany na szerokość naszych bioder.
Ciężar ciała na prawą nogę, lewe kolano zbliżamy do klatki piersiowej, trzymamy równowagę. Zrób parę okrążeń w stawie skokowym, w jedną stronę, w drugą stronę. Po czym złap się za staw skokowy, wyrównaj kolana, ściągnij pośladki w dół i jeśli jest gotowość i możliwość, to na wdechu prawa ręka do góry i po przekątnej wyciągamy się. Lewe kolano w dół, prawa dłoń do góry. Wyciągnij się. Ok. I druga noga. Dobrze ustawiamy lewą stopę stabilnie. Przyciągamy prawe kolano do klatki piersiowej, barki ściągamy do tyłu, nie pochylamy się do przodu. Parę okrążeń w stawie skokowym, w jedną stronę, w drugą stronę. A potem łapiemy się za staw skokowy, grzbiet stopy, wyrównujemy kolana, napinamy pośladki i ściągamy je w dół, podciągając kolce biodrowe. I jeśli można, to na wdechu, hop. I po przekątnej wyciągamy się. Poczuj swój oddech w tej pozycji i wydłużanie. I wracamy. Ciężar ciała na prawej nodze. Łapiemy się za lewy staw skokowy i stopę umieszczamy wysoko w pachwinie. Trzymamy równowagę. Może w tym pomóc kontakt ze swoim oddechem, wzrok na wysokości oczu lub w nieruchomym punkcie i wnętrze stopy naciska na wewnętrzne udo, a wewnętrzne udo naciska na stopę. Pośladki są napięte. Lewe kolano odwodzimy. I jeśli jest stabilność pozycji, to można na wdechu podnieść ręce do góry, wyciągnąć się w tej pozycji, połączyć wnętrza dłoni, przenieść dłonie na wysokość klatki piersiowej, poczuć bicie swojego serca i rozluźniamy się. Jeśli jest kłopot z równowagą, nie ma się co przejmować, to jest kwestia między innymi wyćwiczenia. Można podejść do ściany i podeprzeć się palcem. Przenosimy ciężar ciała na lewą stopę, na lewą nogę, a prawa podeszwą wysoko w pachwinie, naciska na udo, udo naciska napiera na stopę, pośladki napięte i jeśli jest gotowość, to na wdechu ręce do góry. Pamiętaj o odwodzeniu prawego kolana. Łączymy dłonie, zjeżdżamy nimi w dół na wysokość klatki piersiowej, barki ściągnięte do tyłu.
I rozluźniamy się. Stopy na szerokość mniej więcej bioder, mocne nogi i szerokim łukiem na wdechu ręce do góry. Możesz spojrzeć w górę i na wydechu pełen skłon w dół. Można ugiąć nogi w kolanach, tak żeby rozciągnął się cały kręgosłup i żeby luźno puścić głowę ciężką. Rozluźniamy szyję, ręce wiszą lub są splecione. Możesz łagodnie poruszać głową. I jeśli stoisz w poprzek maty, a nie wzdłuż, to przekręć się tak, żeby mieć kawałek maty za sobą. Podpieramy się dłońmi, nogi są ugięte i przechodzimy do psa z głową w dół. Dobrze odepchnij się w psie rękoma, tak żeby one popracowały. Podnieś jak najwyżej pośladki, biodra i na chwilę przenieś uwagę do brzucha, tak żeby go rozluźnić. Rozciągamy tyły nóg, rozciągamy kręgosłup. I odklejamy teraz prawą nogę, unosimy ją prostą, równolegle do podłogi, nie trzeba wyżej, a potem z łagodnym, delikatnym zamachem, uginając ją w kolanie, przenosimy kolano między nasze dłonie. A lewą nogę prostujemy, przez lewy bok można spojrzeć, czy ona jest równolegle na macie. W tej pozycji zależy nam na tym, żeby kolce biodrowe były mniej więcej w tej samej odległości od maty. Czujemy, jak rozciąga się prawy pośladek, prawe udo. Barki są ściągnięte do tyłu, mostek uniesiony do przodu. I na moment przenosimy ręce na prawą stronę. Schodzimy niżej, tak żeby brzuch ułożył się na naszym prawym udzie. Sięgamy rękoma dalej, tak żeby rozciągnąć lewy bok. Głowa schowana między ramionami. Odpychamy się rękoma tak, żeby całkiem się nie przekręcić na prawy pośladek. Dociskamy lewy kolec biodrowy w kierunku maty. I powoli przechodzimy z powrotem do centrum. Podnosimy się i przez lewy bark przekręcamy się, tak żeby usiąść już W ten sposób. Lewa noga prosta po lewej stronie, prawa zbliżona. Podeprzyj się prawą ręką i na wdechu lewa ręka ciągnie biodra do góry i przyjemnie rozciągamy się. Napnij pośladki i poczuj lewy bok i rozciągnięcie przodu ciała. Zrób wdech i na wydechu lewa ręka w dół, a my sięgamy w kierunku naszej prawej stopy, schodząc w dół. I jeszcze raz. Prawa ręka po prawej stronie, wdech do góry. Wyciągnij się, zatrzymaj wdech i na wydechu jeszcze raz. Lewa noga w dół. I ostatni raz. Wdech do góry i w dół w kierunku lewej nogi. I podnosimy się. Przejdźmy z powrotem do psa z głową w dół. Dobrze pracując rękoma, odpychając się dobrze od maty, jak najwyżej unosząc biodra. I teraz lewa noga odklejona, równolegle do podłogi. Nie otwieraj lewego biodra. Niech przód uda będzie w kierunku maty ustawiony. I teraz łagodny zamach, ugięcie lewego kolana i przenosimy kolano pomiędzy nasze dłonie. Prawy kolec biodrowy łagodnie dociskamy w kierunku maty, barki ściągamy do tyłu, mostek unosimy do góry. I można zostać w tym ustawieniu, można zejść odrobinę niżej i można też przenieść ręce na lewą stronę, tak żeby brzuch się ułożył na udzie i wyciągamy prawy bok. Dłonie niech będą dociśnięte do maty, tak żeby się nie przetoczyć na lewy pośladek. I powoli podnosimy się do góry, tak żeby usiąść z prawą nogą prostą, a <clears throat> lewym kolanem ugiętym. Podpieramy się na lewej ręce i prawa na wdechu. Pomaga nam unieść biodra, pośladki napięte. Tyle ile możesz, tyle ile czujesz, że to jest przyjemność. Wyciągnąć się, sięgnąć ręką za głowę może, odetchnąć i na kolejnym wydechu w dół i w kierunku prawej prostej nogi skłon. I jeszcze raz wdech i wydech.
I ostatni raz wdech, biodra do góry, wyciągnij się i wydech. Na wdechu powoli podnosimy się do góry, łapiemy się pod prawym kolanem, ściągamy kolana, ustawiamy stopy trochę szerzej i odpychając się z tyłu od maty, lądujemy w malasanie. Jeśli całe stopy nie dotykają maty i pięty są w górze, to można zawinąć teraz kawałek maty lub coś sobie podłożyć. Wciskamy we wnętrza naszych kolan łokcie, tak żeby otworzyć biodra. Szukamy jak najdłuższego, prostego kręgosłupa. Klatka piersiowa otwarta, mostek uniesiony do góry. I na moment prawa dłoń w kierunku ziemi, lewa dłoń w kierunku nieba. Otwieramy klatkę piersiową, robimy głęboki wdech i z wydechem w dół na drugą stronę. Lewa ręka ziemia, prawa ręka niebo. Wdech i wydech. Podpierając się dłońmi, podnosimy się do góry. Zostajemy w dole i zygzaczkowatym ruchem przenosimy stopy do dosyć szerokiego rozkroku, tak żeby nasze zewnętrzne krawędzie były równoległe do boków maty, palce bardziej do środka, nogi proste, kręgosłup prosty, dłonie pod barkami. I najpierw wydłużamy boki ciała, patrzymy przed siebie, szukamy wklęsłych pleców. Czasami potrzeba podparcia w tej pozycji, tak żeby być troszeczkę wyżej, jeśli plecy się zaokrąglają. I uwaga, teraz już regenerująca pozycja na koniec, która pomoże wyciszyć umysł. Zaokrąglając plecy, schodzimy w dół i dłonie ustawiamy w linii ze stopami, łokcie ugięte, barki oddalone od uszu. Jeśli czubek głowy nie znajduje podparcia, to niczym się nie przejmujemy, po prostu puszczamy luźno całą głowę i jeśli będzie wygodniej, to wtedy można ułożyć dłonie na stawach skokowych, o w ten sposób. Dajmy tu sobie pół minuty do minuty z koncentracją na oddechu. Rozluźniamy szczękę, całą twarz.
Dociskamy zewnętrzne krawędzie stóp. Powoli, odpychając się dłońmi, podnosimy głowę, przenosimy dłonie pod nasze barki, zostajemy w półpozycji, patrząc przed siebie, ściągając barki do tyłu i powoli podnosimy się do góry, dłonie na biodrach i zygzaczkowatym ruchem <laughs> powolutku wychodzimy z pozycji. Na moment Tadasana, tak żeby zawiesić wzrok na wysokości oczu, poczuć dobre ukorzenienie naszych stóp, dobre podparcie, mocne nogi, podciągnięcie kolców biodrowych, także i pośladki, i dół brzucha zaczynają pracować. Uwaga, niech popłynie do dolnych żeber, na wdechu rozszerzenie, na wydechu opadanie. Można na moment zamknąć oczy, tak żeby lepiej poczuć całe ciało. I rozluźniamy się. I na końcu, na moment, pozycja dziecka, tak żeby usiąść na piętach i podeprzeć głowę. Osobiście lubię krzyżować tutaj przedramiona, tak żeby oprzeć sobie czoło na rękach troszeczkę wyżej. Można oczywiście ręce wyciągnąć i podeprzeć głowę na macie. Można też połączyć kolana, oprzeć na brzuch, na udach, głowę na macie, a ręce ułożyć z tyłu. Także dobrze znaleźć sobie najbardziej rozluźniający wariant dla siebie, tak żeby w skłonie wyciszyć ciało, wyciszyć umysł, zadbać o swoją wewnętrzną równowagę i na moment skierować uwagę z powrotem do oddechu. Wychodzimy ze swojej głowy, przechodzimy uwagą niżej w kierunku dolnych pleców i zobaczmy, czy przez kolejne oddechy można poczuć, jak dół pleców pracuje, rozszerza się przy wdechu i obkurcza przy wydechu.
No i ponieważ to jest początek naszego dnia, to można to wykorzystać jako okazję do takiego świadomego sformułowania sposobu, w jaki chcemy ten dzisiejszy dzień przeżyć. Można to nazwać intencją. To może być spokój, to może być radość, to może być odpoczynek. Ostatnie dwa pogłębione oddechy w kierunku dołu pleców. I powoli, podpierając się, podnosimy się, głowę unosząc na końcu. I ja dziękuję Wam za dzisiejszą sesję, życząc Wam dobrego dnia. Do zobaczenia następnym razem.